Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Naszą taką tendencją, przypadłością jest martwienie się. Często czymś się martwimy, myślimy, jak to będzie, czy to się uda, czy wszystko pójdzie zgodnie z planem i tworzymy różne scenariusze na ten temat. Skupiamy się na tym, więc zamartwiamy się. I to ma nasz, na nas różne, różny wpływ, różny sposób oddziaływania i często ten wpływ na nas jest negatywny, bo skupiamy się na tym, co się może nie udać, co może nie wyjść, zamiast na rozwiązaniach. I tutaj myślę, że należy popracować ze swoim umysłem. Należy nauczyć umysł inaczej radzić sobie z tymi zmartwieniami, z tymi trudnościami. I może jeszcze wydaje Ci się to niemożliwe, że jak to można przestać się zamartwiać? Przecież to jest takie ludzkie, martwić się o coś, jaki będzie skutek jakichś działań, efekt. I oczywiście takiego myślenia nie pozbędziesz się od razu, bo też wielokrotnie mówiłam, że najważniejsze jest być tu i teraz, skupiać się na tym, co, co jest, co mamy, na obecności w danej chwili, ale siłą rzeczy wybiegamy myślami w przyszłość i to też jest znaczące i dobre dla nas, jeżeli nie jest przesadzone, czyli jeżeli jest zachowany umiar we wszystkim. Ale jeżeli to patrzenie na przyszłość jest w kategorii zamartwiania się, no to już jest niedobre dla nas. Niedobre dla naszego umysłu, dla naszego organizmu. A także dla naszego otoczenia, bo jeżeli też przekazujemy informacje naszemu otoczeniu, naszym bliskim, że tym się martwimy, że to nie wyjdzie, to się nie uda, no to też w pewien sposób ich tym obciążamy. Ale są właśnie sposoby, techniki, aby umysł nauczyć. Nauczyć radzić sobie z tymi, z tym zamartwianiem się. Pierwszym ze sposobów jest to zapisywanie tego, czym się martwisz. Zapisz to. Zapisz konkretnie, czym w danej chwili, w danym momencie się martwisz. I co ma to na celu? Czemu to ma służyć? Po co zapisywać? Po co zapisywać coś, czym się martwisz? Właśnie po to, żeby umysł uświadomił sobie tę rzecz, ten problem, którą się martwi i wtedy zrozumiał, że to jest dla ciebie ważne, że to ma znaczenie i wtedy zaczął się skupiać na rozwiązaniu tego problemu, a nie na ciągłej analizie samego problemu, tylko na rozwiązaniach. To jest trochę tak jak z planowaniem, jak mówiłam Ci w jednym z odcinków. Jeżeli wieczorem dzień Po zakończeniu danego dnia podejmujesz się planowania dnia następnego, to w pewien sposób odciążasz swój umysł, bo zapisujesz już to, co będziesz dnia następnego wykonywać, więc umysł już nie ma aż takiej potrzeby, żeby to analizować, zastanawiać się, co danego następnego dnia będzie wykonywane. Podobnie jest tutaj z zmartwieniami. Jeżeli zostaną zapisane, no to umysł już będzie skupiał się bardziej na rozwiązaniu danego zmartwienia, danego problemu, a nie tylko na obserwacji tego zmartwienia i analizowania go w przeróżny sposób i dopowiadania ci możliwych scenariuszy. Kolejną rzeczą, która może być pomocna, jeżeli często się czymś martwisz, to medytacja. Wielokrotnie też Ci mówiłam o dobroczynnych skutkach medytacji, ale nawet chwila w ciągu dnia, minuta, pięć, poświęcone temu skupieniu na, na oddechu, pozwolą odciążyć Twój umysł od tego zamartwiania. Pozwolą Ci na chwilę spokoju, chwilę wyciszenia i możliwość takiego trochę biernego oglądu tej sytuacji, bez właśnie analizowania, bez, bez emocji. I to też powinno pomóc Ci radzić sobie z tymi zmartwieniami, inaczej też na nie reagować. Więc zastanów się, czy nie warto wprowadzić tych elementów w swoje życie, jeżeli właśnie to zamartwianie szczególnie Ciebie dotyczy. Albo poleć komuś innemu te techniki, sposoby. Jeszcze jedną, którą możesz wprowadzić do swojego życia, to jest aktywność fizyczna, ćwiczenia. Bo przy zamartwianiu się to jest troszeczkę taka reakcja organizmu jak na, na stres. Bo zaczynasz przywoływać sobie sytuację, która jest dla ciebie stresująca, bo denerwujesz się, jakie będzie zakończenie danej sytuacji, jak potoczy się dana sytuacja i dane zdarzenie, co się zadzieje, czy będzie to miało pozytywny, negatywny skutek. Więc zaczynają ci towarzyszyć takie reakcje organizmu jak przy stresie, czyli podwyższone ciśnienie, szybsze bicie serca, być może pocą ci się dłonie. No, wszystkie te reakcje organizmu, które normalnie towarzyszą przy sytuacji stresowej, ty sobie taką sytuację stresową sam wytwarzasz. Więc tamte wcześniejsze też jak najbardziej mają na celu, żeby złagodzić skutki tej sytuacji wywołanej stresowej, ale oprócz tego jeszcze aktywność fizyczna. Chociażby krótki spacer, to też pozwoli ci uspokoić swój organizm i przywrócić mu to normalne funkcjonowanie.
Bo jeżeli cały czas się zamartwiasz, no to nie dajesz takiego wytchnienia, odpoczynku swojemu organizmowi, swojemu umysłowi. Więc zastosuj chociaż te trzy, chociaż te trzy sposoby, czyli zapisywanie swoich zmartwień, medytacja i ćwiczenia. A myślę, że już w znacznym stopniu to pozwoli Ci inaczej patrzeć na takie sytuacje, inaczej je oceniać, a przede wszystkim nie skupiać się aż tyle na nich, aż tyle czasu nie będziesz im poświęcać. Bo to nie jest tak, że zastanawianie się na temat przyszłości zniknie z Twojego życia, że nie będziesz widział potencjalnych problemów. Bo właśnie to zamartwianie też ma trochę na celu pokazać Ci, co może wydarzyć się w przyszłości i w jaki sposób Ty możesz zareagować na potencjalne zagrożenia, ale to chodzi właśnie o tylko taką obserwację, a nie skupianie się i zagłębianie się w to. No bo wtedy zaczynasz odczuwać negatywne skutki właśnie tego zamartwiania. Ale jeżeli to zamartwianie, to patrzenie w przyszłość poka- potraktujesz tylko jako taką analizę i spojrzenie na to, co się może zadziać, to okej. W tym jakby zakresie można to zaakceptować, ale jeżeli to idzie w stronę właśnie takiego zamartwiania, potem stresu i tych reakcji negatywnych dla organizmu, no to już musisz powiedzieć sobie stop i wdrażam inne techniki, inne sposoby, które pozwolą mojemu umysłowi, mi samemu inaczej reagować na to, co się dzieje, a właściwie na to, co się może zadziać. Więc trzymam za Ciebie kciuki. Cześć!